Cześć, witam na moim kanale Ty też potrafisz. Ja nazywam się Anna Wojtkowiak i w dzisiejszym filmiku przedstawię Wam moją kolejną propozycję na udekorowanie tej oto skorupki gipsowej jajka. Dzisiaj użyję roślin żywych, hiacyntów, które zapakowałam już w skorupkę. Skorupkę najpierw wymościłam celofanem, woreczkiem jakimś, żeby bezpośrednio woda z podlewania nie stała mi w tej osłonce, gdyż nie wiem, jak ona się zachowa pod wpływem tej wody, czy nie rozmoknie. Dlatego wymościłam ją właśnie woreczkiem. Moja doniczka idealnie pasuje do tej skorupki. Jeżeli byście mieli mniejszą doniczkę, to możecie podłożyć pod nią gąbkę zieloną, która po prostu wchłonie ten nadmiar wody z podlewania tych żywych roślinek. Ja również, tak jak w poprzednim filmiku, do udekorowania tych hiacyntów przygotowałam sobie bukszpan żywy, trawę taką suchą z ogrodu. Tak jak mówiłam, można taką trawę suchą znaleźć również na łące, w lesie. Także nie powinno to stanowić problemu. Bazie, jajeczka i oczywiście piórka wszechobecne w dekoracjach świątecznych. Tak więc zaczynam swoją kolejną propozycję przyozdabiać. Tu bukszpan możemy swobodnie powkładać w doniczkę z ziemią. Będzie miał wtedy dostęp do wody, będzie trwalszy, bardziej dłużej nam wytrzyma. Zapełniłam doniczkę bukszpanem. Z gałązek bazi, czyli wierzby, zrobiłam sobie takie kółeczka. Poszczepiałam je drucikiem, można nitką. Najpierw przymierzyłam je, czy one mi wejdą na tą doniczkę, żeby tak swobodnie sobie tu przez nią, żeby tak swobodnie przez nią przewiesić je można było. I kolejne.
Coś takiego. Teraz jeszcze spróbuję gdzieś tu umocować tą moją trawę, żeby sprawiało to wrażenie przebijających się, budzących się do życia roślin, takich z martwej jeszcze przyrody. Także ta trawa może nam symbolizować taką jeszcze trochę martwą przyrodę, a wśród niej przebijające się już do życia pąki kwiatów. Jeszcze trochę tu bym jej dołożyła. O, tak nawet dosyć dużo tej trawy tutaj dołożyłam. No oczywiście pióra. Pióra nam tu robią całe, całe wow zawsze w kompozycji. Ja tutaj sobie te piórka poprzyklejam na te łączenia tymi drucikami tych gałązek, żeby one nie były widoczne. Myślę, że jest to również bardzo, bardzo fajna i przede wszystkim niedroga kompozycja, bo takie głównie staram się i będę starać się wykonywać, żeby były niedrogie i proste. I jeszcze można parę jajeczek gdzieś tu dołożyć. Fajnie na te gałązki można właśnie powklejać te jajeczka. Tak nie mielibyśmy ich do czego przykleić, a dzięki tym gałązkom można fajnie je umocować. Gdzieś mi uciekło, nie widzę go. O, jest.
O, jednak trzeba trochę je przytrzymać. Spieszę się, chciałabym to jak najszybciej to zrobić, żeby nie przedłużać filmików. Tutaj jeszcze przygotowałam sobie te snopeczki siana, ale nie wiem, czy je gdzieś jeszcze je tu wcisnę, czy nie za dużo. Może tutaj z boku jeszcze przykleję ten snopek, ale chyba niekoniecznie. I jeszcze ten snopeczek przewiążę taką koronką. Tylko przełożę tą koronkę, nie będę jej tu wiązać w żadne kokardki. I tutaj skleję ją. I to już nam wystarczy, myślę. I tutaj ją przyklejam do tego. Myślę, że tej dekoracji już wystarczy. <laughs> Wystarczy już dekoracji na tym kwiatku, bo nam przyćmi się w ogóle to tu mam hiacynt. Teraz jeszcze Wam opowiem, na czym ja to jajko swoje umocowałam, ustawiłam. Na oponce ze sztucznego mchu. Jak ją wykonać, pokazywałam w moim poprzednim filmiku. I jeszcze ustawiłam tą skorupkę jajka na takiej gipsowej doniczce, którą również wykonałam. I teraz może gdybyście chcieli wykonać sobie taką gipsową doniczkę, opowiem, jak ją zrobić. Do wykonania takiej gipsowej doniczki będziemy potrzebować dwa naczynia. Jakąś taką miseczkę plastikową. Najlepiej, żeby ona była taka, ta moja akurat nie jest za bardzo sprężysta, ale patrzcie, żeby one były jak najbardziej takie giętkie, giętkie, sprężyste. Wtedy bardzo łatwo ta doniczka potem nam wylatuje z takiego miękkiego plastiku, ponieważ można ją trochę naciągnąć, obruszać ją. I drugie jakieś naczynie, które po prostu zrobi nam środek tej doniczki.
Ja używam do tego gipsu budowlanego w proporcjach około kilogram gipsu na litr wody. Wtedy wiem, że ten gips mi dobrze stężeje i nie będę mieć problemu z wyjęciem. Może by można użyć mniejszych proporcji, ale nie chcę ryzykować, że ta doniczka mi się rozpadnie, więc ja używam takich proporcji 1 kg gipsu budowlanego na 1 litr wody. Tutaj mam jeszcze niewyjętą taką doniczkę. Jeżeli rozrobię sobie ten, mam rozrobiony gips, wlewam sobie do tej większej miseczki i wtedy wkładam ten mniejszy pojemniczek w ten jeszcze płynny gips i wypełniam go, znaczy staram się obciążyć ten pojemniczek. Tutaj akurat miałam pod ręką jakieś drobne groszówki i obciążyłam go monetami. Możecie obciążyć go jakimś piaskiem czy czymś po prostu ciężkim, żeby ten pojemniczek zanurzył nam się do takiej, żeby nam się po prostu zanurzył w tym gipsie, musi być dosyć mocno obciążony i równomiernie, ponieważ jeżeli włożymy coś takiego, na przykład jeden duży kamień, to wtedy nam się to równomiernie nie zanurza, przechyla nam się na jedną stronę, także musicie wymyśleć jakieś obciążenie takie równomierne. Następnie odstawiam to na jedną dobę i następnego dnia wyjmuję. Nie jest to nieraz proste, ale trzeba trochę, o, już mi się nawet ta druga wyjmuje, a ta pierwsza mi się jeszcze nie wyjmuje. O, jest wyjęte. Wtedy staram się obruszać jak najbardziej, poodginać tą plastikową osłonkę, żeby ta doniczka gipsowa się trochę tak od niej odkleiła. O, już mi nawet wypadła bez większego problemu. I mam taką gipsową podstawkę, którą właśnie wykorzystałam sobie w tej mojej kompozycji tutaj. Bardzo, bardzo fajne są te osłonki. Uwielbiam gładź tego gipsu. Także jeżeli Wam się spodobało i macie ochotę na zrobienie takich sobie osłonek, to zapraszam. Jeżeli podobał Wam się mój filmik, zapraszam do subskrybowania. Dawajcie łapki w górze, piszcie w komentarzach, czy Wam się podoba, czy nie, co byście chcieli zobaczyć. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejny filmik.